Patrzcie, Ricky kręci blanty. Ricky, jak tam? A wy co? Nigdy nie je racie? Ricky miesza zioło to nie masz się chce żygać. Żygam już waszym wieśniackim programem i w ogóle. jadę do Toronto, a najbardziej żygać mi się chce, jak widzę tego fiuta. Znikaj, Lej. Kładę na to lachę, będę mieszkał na ulicy w Toronto. Zastanów się, nie masz kasy, co zrobisz? Co zrobisz jak tam dojedziesz? Siemano! Jay rock Coś tu śmierdzi, chyba trzeba polać Old Spice'em. Nie ma fazy na takie gadki. Pożyczycie mi kasę? Jak nie to spaduwa. Żygać mi się chce jak na was patrzę, normalnie Super, potrzebna ci kasiora? Wpadnij do mnie, nieźle zarobisz, powaga. U ciebie zarobię? Kupę forsy bez ściemy, wpadnij, zejdź gory, Lunara. Powaga, będę za godzinę. Może nie pojadę do Toronto? Ricky, ja cię proszę o jedno, pomyśl, chociaż raz w życiu. Nie zadawaj się z tymi durniami.